Chciałabym rozpocząć od podziękowania pani rektor za powierzenie mi tak odpowiedzialnej roli, jak rola wykładowcy wykładu inauguracyjnego. Pani rektor, to dla mnie ogromne wyróżnienie. Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, temat wykładu inauguracyjnego: zarządzanie dobrostanem pracowników. Przepraszam, nie działa. Poproszę o wsparcie. No, nieoczekiwana przerwa techniczna. Pozwólcie Państwo zatem, że ja już zacznę bez prezentacji. Jeden z moich serdecznych przyjaciół mawiał z głowy, czyli z niczego. Kochani Państwo, temat zarządzania szczęściem to, jak się domyślacie, temat niezwykle bogaty i trudny. Tym bardziej wielkie to wyzwanie, aby w ciągu krótkich kilkunastu minut przedłożyć Państwu no przynajmniej kluczowe wyzwania, które są z tym tematem związane. Najpierw może takie ćwiczenie intelektualne. Jak Państwo sądzicie, co może łączyć firmy, których loga widzicie Państwo na ekranie? Co może łączyć tak różne przedsiębiorstwa jak Deloitte, Ceneo, Vivus czy Citi? Otóż ja na to pytanie oczywiście odpowiem. Wszystkie one, i zapewniam Państwa, nie jest to lista zamknięta, zatrudniają w swoich strukturach organizacyjnych menedżerów do spraw szczęścia. Nie dyrektorów personalnych, nie HR biznes partnerów, nie kierowników działu kadr. To jest zupełnie odrębny etat osoby, która całą swoją energię skupia na tym, żeby poznawać, diagnozować i zaspokajać potrzeby pracowników. Oczywiście widzę ogromne poruszenie na sali, co mnie niezmiernie cieszy, bo to oznacza, że zawód menedżera szczęścia ma swoją ogromną przyszłość. Szanowni Państwo, co się takiego wydarzyło w otoczeniu naszych organizacji, że oto pracodawcy zapragnęli zadbać o szczęście swoich pracowników? Jak Państwo widzicie, przesłanki są bardzo twarde, konkretne, mierzalne i ekonomiczne. Oto żyjemy w czasie, w którym już dzisiaj na polskim rynku pracy brakuje miliona pracowników. Ostrożne prognozy Głównego Urzędu Statystycznego mówią, że za moment to będzie 5 milionów wakatów. I oczywiście znaczna część tej luki zostanie wypełniona przez automaty, roboty wyposażone w sztuczną inteligencję. Ale bądźmy realistami, nie wszystkie.
A zatem z perspektywy przedsiębiorstw lub innych organizacji mamy do czynienia z otwarciem kolejnego frontu. Trwa walka o klienta, trwa walka o pozycję na rynku, a teraz otwiera się kolejny front walki, walki o pracowników, o tych zwłaszcza najlepszych, najbardziej utalentowanych. Na to zjawisko ilościowe nakłada nam się jeszcze problem jakościowy. Ten znany Państwu wiersz księdza Twardowskiego „Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą”, dzisiaj coraz częściej cytowany jest w wersji „Spieszmy się kochać pracowników, tak szybko odchodzą”. Oczywiście odchodzą do naszej konkurencji. Warto być może zwrócić uwagę, że zwłaszcza przedstawiciele tak zwanego pokolenia Z pracują średnio dla jednego pracodawcy około 2 lat. I podkreślę, to nie dotyczy tylko tych pracodawców, którzy marnie płacą, którzy nie dbają o swoich pracowników. To dotyczy także firm, które są absolutnie w czołówce rankingów najbardziej atrakcyjnych miejsc pracy. No, chociażby przywołam, pozwólcie Państwo, znaną markę Google, która raportuje, że w tym czasie od momentu zatrudnienia do odejścia pracownika po 2 latach tę decyzję podejmuje około 65% zatrudnionych. Zauważcie Państwo, jak gigantyczne koszty oznacza to z perspektywy pracodawcy. To są koszty rekrutacji, to są koszty onboardingu, koszty szkoleń. A zatem to właśnie dlatego pracodawcy pochylają się nad problemem szczęścia, aby pracownicy nie realizowali swojej strategii, którą my w naukach o zarządzaniu i jakości nazywamy job hoppingiem. No, tak trochę z kwiatka na kwiatek. No, z naukowego punktu widzenia bardzo krótko chciałabym zwrócić Państwa uwagę na to, jak rewolucyjną drogę przeszliśmy. Bo jeszcze ponad 100 lat temu pracownik traktowany był jako mało wartościowy dodatek do drogiej maszyny. Człowiek postrzegany był jako osoba z natury leniwa, a menedżer miał skupić się na tym, żeby dobrać odpowiedni system kar, aby tych szczególnie leniwych zmotywować. A dzisiaj ja Państwu mówię o zarządzaniu szczęściem pracownika. Prawdziwa, prawdziwa rewolucja. Postawię pytanie, mam świadomość, prowokacyjne, czy Polacy są w ogóle narodem ludzi szczęśliwych? Przyznacie Państwo, stereotyp Polaka to stereotyp narzekającego na wszystko marudy. Byłam ostatnio w Wilnie i tam jest takie powiedzenie: narzekasz jak Polak.
Jeden ze znanych polskich psychologów biznesu, Paweł Fortuna, ukuł nawet na tę okoliczność bardzo ciekawe określenie: polska norma negatywności. Czyli zanim przechodzimy do meritum, musimy swoje ponarzekać, musimy dostrzec tę szklankę w połowie pustą. Tymczasem chcę powiedzieć Państwu, że w badaniach wcale nie wypadamy tak źle. Co roku Instytut Gallupa publikuje badania poziomu szczęścia w różnych krajach. I tak do podium, które od lat okupują kraje skandynawskie, jest nam jeszcze dość daleko. Ale podkreślam, ta 35. lokata to lokata na tle 152 krajów objętych tym badaniem. Co więcej, w ostatnim roku przesunęliśmy się o 4 oczka do góry. No i jeszcze muszę podkreślić, traktujcie to Państwo jako ciekawostkę, najszczęśliwsi Polacy to ci w grupie wiekowej 49-59. Bycie szczęśliwym w ogóle to jedno, ale bycie szczęśliwym w pracy to zupełnie coś innego. I tu niestety muszę ostudzić Państwa entuzjazm. Cieszę się, że są takie fajne emocje na sali. My w badaniach społecznych oczywiście szukamy różnych wskaźników, jak to mierzyć. Okazuje się, że jednym z ważnych pytań jest tu pytanie, czy poleciłabyś, czy poleciłbyś swoje miejsce pracy komuś z bliskiego ci kręgu. I okazuje się, że twierdząco na to pytanie odpowiada niestety tylko 29% Polaków. Proszę Państwa, w tytule wykładu mamy dobrostan. No czyli co? Mnie osobiście najbardziej urzekła definicja, zgodnie z którą dobrostan to blask. Blask, który bije od osoby, która czuje się w swoim życiu szczęśliwa i spełniona. Oczywiście od strony naukowej mamy wiele konkurujących ze sobą definicji, ujęć teoretycznych, ale wszystkie one mają jeden wspólny mianownik. Tym mianownikiem jest równowaga. Równowaga w życiu emocjonalnym, psychicznym, fizycznym, społecznym, duchowym, ekonomicznym i pewnie moglibyśmy jeszcze te różne ważne dla nas obszary wymieniać. Pozwólcie Państwo, że ja się przy tym slajdzie zatrzymam nieco dłużej. Co robią dzisiaj ci najbardziej dojrzali, mądrzy pracodawcy, aby rzeczywiście zarządzać dobrostanem pracowników? Zacznijmy od kapitału zdrowia. Tak świadomie użyłam słowa kapitał, bo to nie jest już dzisiaj tylko prywatna sprawa pracownika. Pracodawcy potrafią liczyć, widzą, że zdrowy pracownik to osoba zmotywowana, bardziej kreatywna, bardziej wydajna i przede wszystkim obecna, czyli nie ponosimy kosztów zastępstw czy tak zwanych utraconych korzyści.
Co zatem robią pracodawcy? Wierzcie mi Państwo, skala, zakres działań jest niewyobrażalnie duża. Podam tylko takie najfajniejsze przykłady. No chociażby badania profilaktyczne, te, które znacząco wykraczają poza to, co wynika z kodeksu pracy. Raz w roku w godzinach pracy i na terenie miejsca pracy. To są szczepienia, które pracodawcy oferują pracownikom, znowu dodam, na terenie miejsca pracy, w godzinach pracy i na koszt pracodawców. To jest dbanie o aktywność sportową i nie, nie mam na myśli karty Multisport, która szczęśliwie odchodzi do historii, bo wszystkie badania pokazują, że po stronie pracodawców to koszt, a po stronie pracowników nie ma żadnych pozytywnych efektów. To jest dbanie o aktywność sportową bardzo spersonalizowaną, czyli na przykład jeśli w naszej firmie wiemy, że są osoby, które lubią biegać, to finansujemy im udział w imprezach sportowych, raz w roku kupujemy im porządne markowe buty do biegania, finansujemy im stroje sportowe. Tak, firmy to robią. Osobiście mam przyjemność współpracować z przedsiębiorstwem jako konsultantka, które, uwaga, oferuje premię pracownikom, którzy dojeżdżają do pracy rowerem. W ten sposób idealnie również realizując ideę tak zwanego zielonego HR-u. To są, drodzy Państwo, również premie dla osób niepalących papierosów. Palacze trochę się teraz zasmucili. No i oczywiście dbanie o dietę, ale znowu nie mam na myśli spotkania raz w roku z dietetyczką, ale to, że pracodawcy coraz częściej dofinansowują i to w znaczącym stopniu posiłki na terenie miejsca pracy. Nie ma mowy o zdrowiu bez zdrowia psychicznego i to kolejny element na naszym slajdzie. Szanowni Państwo, Światowa Organizacja Zdrowia prognozuje, że po roku 2030 czeka nas kolejna pandemia. I to nie będzie pandemia kolejnego wirusa, to będzie pandemia problemów psychicznych. Już dzisiaj lawinowo przyrasta nam liczba osób, u których diagnozujemy reakcje depresyjne, zaburzenia lękowe, zaburzenia osobowości. I znów mądry pracodawca nie traci tych faktów z pola widzenia, oferując na koszt pracodawcy opiekę psychologiczną, a ci najlepsi oferują ją również członkom rodziny pracownika. To jest także dostrzeganie potrzeb osób, które określamy mianem atypowych neurologicznie, bo tak jak w społeczeństwie mamy ludzi ze spektrum autyzmu, z ADHD, z hiperwrażliwością sensoryczną, tak ci sami ludzie są w naszych organizacjach.
My na Wydziale Inżynierii Zarządzania bardzo intensywnie prowadzimy badania w nurcie właśnie zarządzania neuroróżnorodnością, czyli dopasowania sposobu zarządzania, miejsca świadczenia pracy do specyficznych potrzeb tych osób. No i wreszcie zdrowe relacje społeczne. I nie, drodzy Państwo, nie mam na myśli imprez integracyjnych, suto zakrapianych alkoholem, choć one też mogą być fajne. Chcę zwrócić Państwa uwagę na to, że warto w środowisku pracy tworzyć społeczności, ludzi, którzy mają ten sam system wartości, te same zainteresowania, te same pasje. I znowu powołam się na moje doświadczenia w kontakcie z biznesem. Jeden z zaprzyjaźnionych przedsiębiorców powiedział mi niedawno, że najlepszą inwestycją, którą zrobił w swojej firmie, był zakup automatu do lodów włoskich. Mówi mi, posłuchaj, tam się dzieje życie. Tam pracownicy spotykają się i kręci ich to, jaki smak dzisiaj, jaka posypka, który sok owocowy do tych lodów zostanie dodany. To była najlepsza inwestycja, bo oni się tam poznają, oni się tam zaprzyjaźniają. I uwaga, proszę Państwa, to przy automacie do lodów włoskich powstały wszystkie najlepsze produkty tej firmy w ostatnim czasie. A zatem budujmy społeczności, bo ludzie tworząc coś razem, tworzą niewspółmiernie więcej niż jako jednostki. No i wreszcie bezpieczeństwo ekonomiczne, bo jakże mówić o dobrostanie, jeśli pracownik nie ma za co kupić dzieciom butów na zimę. A więc to pojęcie godna płaca i uczciwa płaca muszą towarzyszyć najlepszym pracodawcom. Uczciwa nie oznacza równo, bo równo nie znaczy sprawiedliwie. I na koniec, choć nie najmniej ważne na naszym slajdzie, zdrowa aktywność zawodowa. Przez całe lata mówiliśmy work-life balance, a dzisiaj się od tego odchodzi. Mówi się, jest life, jest życie, a praca to jest tylko jedna z wielu cegiełek, która to życie tworzy. A zatem warto tak organizować życie firmy, aby pracownicy nie mówili tego, co ja czasem słyszę. Tak, nasz pracodawca oferuje nam niezwykle bogaty pakiet benefitów. Tylko my nie mamy czasu, żeby z tego skorzystać, bo jesteśmy tak przytłoczeni zadaniami, że zwyczajnie tej przestrzeni brakuje. Ja wiem, część z Państwa myśli sobie, no może w dużych międzynarodowych korporacjach, może gdzieś w Warszawie to ma sens, ale u nas, tu na Podlasiu, nas na to nie stać.
A ja powiem Państwu, tak, to prawda. Nas na to nie stać, żeby tego typu działań nie podejmować. Nas na to nie stać, żeby o ten dobrostan pracowników nie zadbać, bo jeśli zaniedbamy te kwestie, to ci młodzi ludzie, którzy dzisiaj złożyli ślubowanie studenckie, pomachają nam po studiach na do widzenia i stąd wyjadą. I to, co nazywamy w nauce retencją, wypłukaniem kapitału ludzkiego, będzie na koniec dnia dużo bardziej kosztowne niż autentyczne zaangażowanie się w zarządzanie dobrostanem. Zmierzając powoli do końca, to podobno można powiedzieć na wykładzie 3 razy, chcę powiedzieć Państwu, że jako psycholog oczywiście muszę również zadać to pytanie. Czy te bardzo ciekawe, przeróżne działania pracodawców faktycznie prowadzą nas do stanu szczęścia? Odpowiem tak, jak odpowiada inteligentny student na egzaminie. To zależy. Bo z jednej strony tak, można porównać te różne atrakcje oferowane w miejscu pracy do witamin. My je łykamy po to, żeby zadbać o swoje zdrowie, ale przecież mamy tę świadomość, że to nie załatwia tematu, że to nie gwarantuje nam stanu zdrowia. I podobnie jest z bodźcami zewnętrznymi. One pełnią porównywalną funkcję, ale nic nie zastąpi naszego indywidualnego budowania naszego szczęścia. To jest, proszę Państwa, sztuka dostrzegania drobnych radości. To jest dostrzeganie drobnych sukcesików. Jeśli będziemy czekać na Nagrodę Nobla albo monografię za 300 punktów, może być trudno. Ale dostrzeganie tego, że wypijamy najlepszą herbatę w ulubionej filiżance i to, że siedzi obok nas fajna koleżanka i miły kolega, to to jest tak naprawdę droga do naszego szczęścia. I wreszcie jako pracownik Wydziału Inżynierii Zarządzania nie mogę dotknąć choćby w dwóch słowach tego hasła. Znowu najlepszy system benefitowy nie zastąpi mądrego zarządzania. Każdy z Państwa zna to pojęcie, że pracownik przychodzi do firmy, a odchodzi od swojego szefa. I pewnie gdybym miała precyzyjnie na to pytanie odpowiedzieć, co to znaczy zarządzać mądrze, to musiałabym tu Państwa zatrzymać przez kilka godzin. Nie zrobię tego. Proszę nie układać się do snu. To będą tylko 4 hasła. Jak zarządzać mądrze?
Szanowni Państwo, mądrze oznacza budowanie więzi, oznacza autentyczny i szczery szacunek wobec pracownika. Mądre więzi, relacje, nie zastąpi tego żadna owocowa środa. To jest, drodzy Państwo, sens. Mądry menedżer potrafi pokazać sens tego, o co prosi, aby nie było syndromu biegania z pustą taczką, gdzie ludzie wydają strasznie dużo czasu, wydatkują ogromnie dużo energii, nie wiedząc za bardzo, po co to wszystko. Czwarte słowo klucz – kompetencje. Zauważcie Państwo, w rocie przysięgi studenckiej są nie tylko kwalifikacje, ale także rozwój osobowości. Mądry menedżer szuka odpowiedzi na pytanie, jakie zadanie mam powierzyć temu pracownikowi, aby to było zgodne z jej czy jego kompetencjami, w tym osobowością. I wreszcie autonomia, bo ludzie nie chcą być biernym wykonawcą czyichś poleceń, nie chcą być wdrażaczem kolejnej procedury. Dajmy im przestrzeń do podejmowania decyzji. Chcę zostawić Państwa z tym pytaniem, czy koncepcja pracoszczęścia to już fakty, czy tylko iluzja? I życząc bardzo pięknego roku akademickiego, proszę, bądźmy hygge. Hygge po duńsku oznacza afirmujące życie. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo.
Dziękujemy pani profesor Joannie Moczydłowskiej za wygłoszenie wykładu inauguracyjnego.